Narysuj w układzie współrzędnych wykres funkcji określonej wzorem, ten oto. Na podstawie wykresu funkcji f podaj zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości nie większe niż dwa. I tutaj, moi drodzy, warto zwrócić uwagę na to, jak ten wzór funkcji f wygląda. Wiemy, że składa się w pierwszej części z funkcji logarytmicznej, z drugiej z wykładniczej. I żeby narysować, to możemy po prostu rozebrać to na czynniki pierwsze, czyli skorzystać z definicji i, że tak powiem, tradycyjnie narysować sobie tabelkę dla pierwszej i dla drugiej, dla pierwszej części w sumie. Jeżeli postawimy pod x zero, to dostaniemy zero plus jeden, to jest jeden. I do jakiej potęgi muszę podnieść trójkę, żeby dostać jeden? I to jest odpowiedź do zerowej. Czyli jeżeli podstawię tutaj zero, to y też dostanę zero. W takim razie i jeżeli podstawimy na przykład ósemkę, bo osiem plus jeden da nam dziewięć, a trzy do drugiej to jest dziewięć właśnie, dlatego podstawimy sobie tutaj ósemkę, a odpowiedzią będzie właśnie dwa. Dlaczego ósemka? Po kolei mógłbym jeszcze podstawić tutaj równie dobrze dwójkę, bo dwa plus jeden z tego wzoru to jest trzy i trzy do której da nam trzy, to jest odpowiedź brzmi do pierwszej. Tutaj tabelka nam nie wyszła, nie jest, yy, x nie są uszeregowane rosnące, ale mniejsza z tym. I mamy dla zero jest zero, dla ósemki jest dwójka i dla dwójki jest jedynka. No i widzielibyśmy, wiemy jak ta funkcja logarytmiczna sobie idzie. Widzielibyśmy, jak to mniej więcej tutaj wygląda. Dlaczego takie punkty? Tutaj dążyłem, miałem, miałem, podstawiłem dwójkę, żeby dostać jedynkę, ale następnym punktem jest aż ósemka, żeby dostać dwójkę, bo tutaj jest powiedziane wartości nie większe niż dwa, dlatego ta dwójka tutaj była pożądana. Podobnie zrobimy z tą drugą funkcją, ale najpierw użyjemy może sobie jakichś przekształceń. Może moglibyśmy tą drugą postać, tą drugą linijkę dla x-ów mniejszych od zera rozpisać. Mamy dwa razy x do dwa do minus x odjąć dwa, co jest to samo, co moglibyśmy napisać jako dwa, jeden odjąć x odjąć dwa. W takim razie mielibyśmy dwa do minus x dodać, dodać jeden, jeden małe i odjąć jeszcze dwa. W takim razie pewna funkcja będzie przes-, yy, przekształcona o minus najpierw tu, później przesunięta w lewo i później przesunięta jeszcze o dwa w dół. Tak samo z asymptotami. I teraz tak, dochodzi do rysunku. Dobra, jeżeli postawimy minus jedynkę, no to minus jedynka to jest, to tu będę miał jeden, jeden dodać jeden jest dwa, dwa do drugiej jest cztery, cztery odjąć dwa jest dwa, czyli tu było minus jedynka, czyli mam tutaj dwa. I następny punkt załóżmy też dwójkę, czyli już sobie to uzupełnię. Minus dwa dodać jeden jest minus jeden, czyli mamy dwa do minus pierwszej, dwa do minus pierwszej to jest jedna druga, jedna druga odjąć dwa to jest minus półtorej.
I w ten oto sposób byśmy byli, dla dwójki byśmy byli mniej więcej gdzieś tu, natomiast dla minus jedynki byśmy też wylądowali. Specjalnie tą minus jedynkę dobrałem, żeby właśnie też wyszedł na y dwójka. No dobra, i teraz wystarczy zapisać rozwiązania, czyli rozwiązania to są takie x należące nie większe niż dwójka, nie większe, czyli dwa lub mniejsze, czyli dwa przyjmuję dla minus jedynki z tej lewej strony, tutaj ten niebieski do zera, to była nasza wykładnicza, czyli mamy od minus jedynki do zera, zero należy do logarytmicznej, ale też spełnia warunki, więc ją włączamy. Lecimy do naszej dwójki, dwójka jest dla xów ósemki, zatem zbiór rozwiązań jest taki, nawiasy ostre, bo należą, na to też trzeba uważać.